Rozpocznie reprezentant gospodarzy, czyli pani profesor Cecylia Kuta. Proszę bardzo.
Zapraszamy, tutaj jeszcze miejsca są.
Tak jest,
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za liczne przybycie. To wielki zaszczyt dla mnie móc wystąpić przed tak licznym gronem zacnych gości, działaczy opozycji antykomunistycznej. Zadanie, które postawił przede mną koordynator projektu naświetlenia krakowskiej opozycji lat 80., tak naprawdę mogłoby być tematem odrębnej konferencji. W związku z tym już na wstępie przepraszam za bardzo syntetyczne ujęcie, mające na celu właśnie umiejscowienie działalności, nakreślenie tych łam krakowskiej opozycji, w której to umiejscowione zostaną później następne referaty, już sensu stricte poświęcone działalności księdza Tadeusza Isakowicza-Zaleskiego. Lata 80. XX wieku stanowią jeden z najważniejszych okresów w działalności opozycji antykomunistycznej w PRL. Był to czas, w którym kryzys systemu komunistycznego nałożył się na bezprecedensową mobilizację społeczną, prowadząc do powstania trwałych struktur oporu. Sprzeciw wobec władzy komunistycznej osiągnął skalę masową, a zarazem uległ głębokiej ewolucji organizacyjnej i ideowej. I w tym kontekście właśnie Kraków jawi się jako jeden z kluczowych ośrodków opozycyjnych. Miasto, w którym spotkały się trzy najważniejsze tradycje, mianowicie tradycja akademicka i intelektualna, tradycja robotniczego protestu oraz silne zakorzenienie Kościoła katolickiego w strukturach społecznych. Celem mojego referatu jest ukazanie tej specyfiki krakowskiej opozycji lat 80. ze szczególnym uwzględnieniem jej różnorodności środowiskowej, form aktywności oraz znaczenia w skali ogólnopolskiej. W moim wystąpieniu najpierw zarysuję kontekst, genezę lokalnych środowisk opozycyjnych, a następnie przeanalizuję główne formy działalności Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność oraz innych struktur opozycyjnych działających w latach 80. poprzez ruchy młodzieżowe, a na końcu też zwrócę uwagę krótko na szczególną rolę Kościoła katolickiego.
Szanowni Państwo, u progu lat 80. Kraków dysponował rozbudowanym zapleczem opozycyjnym, którego genezy należy szukać w poprzedniej dekadzie. Przypomnę, że Studencki Komitet Solidarności i liczne inne inicjatywy opozycyjne, które w Krakowie funkcjonowały w latach 80., w latach 70., a także kręgi niezależnej inteligencji stworzyły trwałe sieci kontaktów, doświadczeń i wzorców działania w dekadzie lat 80. Ważną rolę odgrywały uczelnie wyższe, które były nie tylko miejscami edukacji, lecz także przestrzeni formowania postaw krytycznych wobec systemu. Równocześnie warto podkreślić, że Nowa Huta, symbol socjalistycznej industrializacji, stała się miejscem narastających napięć społecznych, robotniczego sprzeciwu, który z czasem nabrał wyraźnego charakteru politycznego. I w tym sensie krakowska opozycja już przed 1980 rokiem była zjawiskiem osadzonym w czymś, co w historii nazywamy długim trwaniem. Przełom sierpniowy 1980 roku radykalnie zmienił skalę i charakter oporu. Powstanie Solidarności umożliwiło masową artykulację postulatów społecznych i politycznych, a Kraków stał się jednym z najsilniejszych regionalnych ośrodków związku. Na tle innych miast wyróżniało go szczególnie połączenie wspomnianych przeze mnie środowisk robotniczych, uniwersyteckich, pracowników naukowych, lekarzy, nauczycieli, twórców kultury. I ta specyficzna koegzystencja nadawała krakowskiej Solidarności, krakowskiej opozycji charakter wyraźnie obywatelski, wykraczający poza klasyczne ramy związku zawodowego. Działalność regionalnych struktur Solidarności w Krakowie w latach jej legalnego funkcjonowania, czyli w latach 1980-81, miała charakter niezwykle intensywny. Oprócz negocjacji z władzami, obrony interesów pracowniczych, rozwijano szeroką działalność edukacyjną, informacyjną. Między innymi organizowano wykłady historyczne, seminaria poświęcone prawom obywatelskim, spotkania dyskusyjne, które sprzyjały formułowaniu nowej kultury politycznej. Istotnym elementem tutaj była aktywność wydawnicza. Niezależne biuletyny, pisma regionalne stanowiły ważne narzędzie komunikacji i integracji środowisk opozycyjnych. Przechodząc do omawiania poszczególnych struktur, warto zwrócić uwagę, że fundamentalnym komponentem krakowskiej opozycji lat 80. była działalność Niezależnego Zrzeszenia Studentów, powołanego jesienią 1980 roku, a formalnie zarejestrowanego 17 lutego 1981 roku.
I w Krakowie właśnie MZS bardzo szybko stał się jedną z najaktywniejszych struktur studenckich na tle kraju, co wynikało zarówno z potencjału demograficznego miasta, jak i z wcześniejszych tradycji opozycyjnych środowisk akademickich, o których wspomniałam. Zrzeszenie formułowało postulaty dotyczące autonomii uczelni, zniesienia cenzury, reformy programów nauczania, zwłaszcza w obszarze historii nauk społecznych i nauk społecznych. W okresie legalnej działalności MZS pozostał w ścisłej współpracy z Solidarnością, a wspólne inicjatywy studentów, robotników należały do wyróżników krakowskiego środowiska opozycyjnego. Po wprowadzeniu stanu wojennego MZS został zdelegalizowany, a wielu jego działaczy poddano represjom. O tym czasie stanu wojennego jeszcze za chwilę wspomnę. Istotnym elementem krakowskiego środowiska opozycyjnego był nurt chłopski, reprezentowany przez Solidarność Rolników Indywidualnych. I tutaj warto odnieść się może nie do samego Krakowa, ale do samej Małopolski, gdzie struktury te pozostawały w ścisłym kontakcie ze środowiskami opozycyjnymi w Krakowie i również z Kościołem katolickim, który odegrał tutaj istotną rolę. Działacze rolniczy uczestniczyli w kolportażu wydawnictw, manifestacjach oraz akcjach protestacyjnych, akcjach o charakterze pomocowym, a ich postulaty dotyczyły zarówno spraw ekonomicznych, jak i praw obywatelskich. Tutaj również po wprowadzeniu stanu wojennego te struktury kontynuowały działalność konspiracyjną, przy czym warto nadmienić, że tą formą takiej działalności konspiracyjnej Solidarności Rolniczej odegrał tutaj istotną rolę Ogólnopolski Komitet Oporu Rolników powołany w sierpniu 1982 roku, który koordynował owe działania w strukturach chłopskich, ale też, na co warto zwrócić uwagę, utrzymywał stałe kontakty z podziemną Solidarnością i przedstawicielami Kościoła katolickiego. Nurt chłopski stanowił zatem integralny element krakowskiego systemu oporu, poszerzając tym samym jego bazę społeczną. I teraz o czym wspomniałam. Wprowadzenie stanu wojennego z jednej strony oznaczało brutalne przerwanie działalności opozycyjnej, jawnej aktywności, internowania, represje i delegalizacja Solidarności zmieniły też, czy wywarły wpływ na krakowską opozycję i zmusiły ją do zejścia do podziemia. Warto jednak podkreślić, że nie doszło do całkowitej dezorganizacji Solidarności i struktur opozycyjnych w sensie społecznym. Przeciwnie, właśnie w Krakowie stosunkowo szybko odbudowano struktury konspiracyjne, kontynuując działalność wydawniczą, informacyjną, organizacyjną.
Drukarnie podziemne, kolportaż prasy oraz ulotek, a także regularne demonstracje, szczególnie w Nowej Hucie, stały się trwałym elementem miejskiego pejzażu oporu w dekadzie lat 80. Obok struktur związanych z Solidarnością, wspomnianą przeze mnie Solidarnością Rolniczą, z Niezależnym Zrzeszeniem Studentów, w Krakowie aktywnie działały inne organizacje o charakterze opozycyjnym, w tym organizacje o wyraźnie niepodległościowym profilu. Szczególne znaczenie miała Konfederacja Polski Niepodległej, która od początku swego istnienia głosiła program jednoznacznie antykomunistyczny i niepodległościowy. W latach 80. struktury KPN w Krakowie prowadziły działalność konspiracyjną, kolportaż wydawnictw oraz akcje o charakterze memoratywnym, przypominającym i o charakterze protestacyjnym. W drugiej połowie dekady natomiast w środowisku krakowskim wyodrębniła się taka formacja nazywana Liberalno-Demokratyczna Partia Niepodległość, która akcentowała konieczność pełnej państwowej suwerenności oraz liberalno-demokratyczny model ustrojowy. Wspomniane organizacje, czyli KPN, LDPN i za chwilę jeszcze o innych nurtach opozycji, funkcjonowały równolegle do Solidarności i niekiedy z nią współpracowały, a właściwie bardzo często z nią współpracowały, chociaż pozostawały niekiedy też w sporze co do strategii działania, co do celów działania. Jeśli chodzi o organizacje młodzieżowe, to poza Niezależnym Zrzeszeniem Studentów uformowanym na początku dekady lat 80., w połowie dekady coraz większą rolę w środowisku opozycyjnym zaczynała odgrywać młodzież, ale młodzież już nieco innego pokolenia. I tutaj mam na myśli powstanie ruchu Wolność i Pokój, które powstało w kwietniu 1985 roku. Ugrupowanie czy organizacja, która wnosiła do opozycji nowe, inne postulaty, między innymi postulaty pacyfistyczne, obronę praw człowieka, sprzeciwiając się między innymi przymusowej służbie wojskowej. Działania WiP-u miały niekiedy charakter spektakularny, nietypowy dla wcześniejszych działań opozycji. Równolegle funkcjonowała Federacja Młodzieży Walczącej, reprezentująca też nurt radykalny, nurt niepodległościowy. Krakowskie struktury FMW prowadziły również intensywną działalność kolportażową, organizowały manifestacje, akcje uliczne i podobnie jak WiP wnosiły taką nową dynamikę. Również mimo różnic programowych, ten repertuar działań opozycyjnych, mam na myśli tutaj WiP właśnie i FMW, przyczynił się do nieco odmłodzenia ruchu, tak byśmy to nazwali, i jego innej dynamiki.
Kościół katolicki w Krakowie odegrał również niebagatelną rolę w całej dekadzie lat 80. Chociaż formalnie nie możemy go traktować jako struktury opozycyjnej, to instytucje kościelne, parafie, duszpasterstwa akademickie zapewniały przestrzeń względem wolności, autonomii. Były kluczowym elementem wsparcia dla działaczy opozycji. Przypomnę chociaż, czy wspomnę pokrótce chociażby o działalności takiej Arcybiskupiego Komitetu Pomocy Więzionym Internowanym, który powstał niemal natychmiast w odpowiedzi na wprowadzenie stanu wojennego, który udzielał pomocy materialnej, prawnej, dokumentował przypadki represji. I stał się też pomostem między strukturami świeckimi, strukturami opozycyjnymi, a instytucjami Kościoła katolickiego. Ponadto Kościół pełnił funkcję konsolidującą poprzez organizowanie mszy świętych za ojczyzną, wspomnianą pomoc materialną, ale niebagatelne znaczenie miała pomoc duchowa represjonowanym. Rozmowy z działaczami opozycyjnymi, wsparcie moralne, czyli takie budowanie też pewnego rodzaju symboliki przekraczającej wszelkie spory, podziały, które też się gdzieś w tle formułowały. Będąc w Krakowie warto również, czy nie wolno zapomnieć o ważnym elemencie życia opozycyjnego, jaki stanowiły pielgrzymki papieskie. Właśnie mówiąc o dekadzie lat 80., mamy na myśli pielgrzymkę z 1983 roku, z 1987 roku, które miało nie tylko charakter religijny, ale nie tylko i charakter duchowy, ale znacznie wykraczały poza ów charakter. Pamiętamy, uczestnicy tych pielgrzymek, zapewne obecni tutaj na sali doskonale, że gromadziły, to msze święte chociażby właśnie na Błoniach, gromadziły setki tysięcy uczestników. Stawały się okazją do manifestacji jedności społecznej, do podtrzymywania tych aspiracji wolnościowych. A dla krakowskiej opozycji stanowiły moment wzmocnienia i symbolicznej legitymizacji działań podejmowanych poza oficjalnymi strukturami państwa. Wracając jeszcze do innych inicjatyw, takich nieco gdzieś będących na uboczu i rzadko wspominanych tutaj w skali ogólnopolskiej, chcę powiedzieć, że istotne znaczenie właśnie, zwłaszcza w drugiej, od połowy lat 80. odegrała w Krakowie inicjatywa w obronie praw człowieka przeciwko przemocy. Jej utworzenie było bezpośrednią reakcją na narastające przypadki brutalności aparatu represji, łamania praw represjonowanych, bezkarności funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa. Inicjatywa, chociaż nie miała charakteru partyjnego ani związkowego, odegrała istotne znaczenie tutaj w Krakowie, stanowiła punkt styku środowisk świeckich, kościelnych, była przykładem przesunięcia tej ściśle politycznej na moralne wsparcie, taką pomoc polegającą na dokumentowaniu czy tutaj inicjatywach związanych z obroną praw człowieka. Najbardziej radykalną formą protestu w latach 80., szczególnie wywodzącą się oczywiście z poprzedniej dekady, były protesty głodowe. I będąc tutaj w Krakowie, warto wspomnieć, że szczególne znaczenie w dekadzie lat 80. miał protest głodowy, czy też głodówka nazywana popularnie w Krakowie Bieżanowie, rozpoczęta, przypomnę, z nocy z 18 na 19 lutego 1985 roku przy Kościele Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Bieżanowie, a trwająca do 31 sierpnia tegoż roku. Pamiętamy, ona miała charakter rotacyjny, kilkanaście osób, szacuje się, że 387 z różnych regionów kraju wzięło w nim udział w sposób rotacyjny. W połowie lat 80. krakowska opozycja, podobnie też jak struktury opozycyjne w całym kraju, nieco się zmieniła, na co wpływ miała chociażby amnestia z 86 roku, stopniowe osłabienie aparatu represji, chociaż jak doskonale wiemy, te działania aparatu represji niby osłabły, ale w rzeczywistości nie było to zupełnie tak do końca. Obok środowisk związanych z Solidarnością, jak wspomniałam, coraz wyraźniej zaznaczała się obecność właśnie wspomnianych inicjatyw, ale co warto podkreślić, Kraków cały czas pozostawał ważnym centrum refleksji nad przyszłym kształtem państwa, prawa, społeczeństwa obywatelskiego, co później zaskutkowało też tym, że czy miało bezpośrednie przełożenie na formowanie lokalnych elit w okresie transformacji. Ta pokrótka analiza mikrohistoryczna wskazuje też, że w tym całym procesie opozycji lat 80. znaczenie miały też indywidualne postawy. Między innymi postawa księdza Isakowicza Zaleskiego, o którym będzie szerzej w dalszych, kolejnych referatach. Przykład duchownego, którego działalność łączyła posługę kapłańską z bezpośrednim zaangażowaniem na rzecz opozycji. Tego typu postawy księdza Tadeusza Isakowicza-Zaleskiego ilustrują, że opór miał wymiar nie tylko spektakularny, lecz także głęboko osobisty. Podsumowując, moje refleksje są następujące. Krakowska opozycja w latach 80. była zjawiskiem złożonym i trwałym, głęboko zakorzenionym w lokalnej specyfice miasta, ale też w ogólnopolskim ruchu sprzeciwu wobec systemu komunistycznego.
Siła krakowskiej opozycji wynikała z połączenia różnorodnych doświadczeń społecznych, pokoleniowych i ideowych. Znaczenie krakowskiej opozycji lat 80. nie polegało wyłącznie na liczbie akcji protestacyjnych czy wydawnictw podziemnych, lecz na zdolności do podtrzymywania wspólnoty wartości i praktyk obywatelskich w warunkach autorytarnego państwa. Dla współczesnego badacza doświadczenie opozycyjne stanowi ważny punkt odniesienia w refleksji nad mechanizmami społecznego oporu, długofalowymi skutkami obywatelskiego zaangażowania. Warto podkreślić, że refleksja nad tym doświadczeniem nabiera szczególnego znaczenia w obecności świadków i uczestników tamtych wydarzeń, których biografie stanowią integralną część historii oporu wobec PRL. Doświadczenie Krakowa, a także biografie konkretnych osób, takich jak ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski, pokazują, że opór wobec PRL miał nie tylko wymiar strukturalny, lecz również głęboko osobisty i etyczny. Dziękuję bardzo.